Wystarczy, że włożysz to do tuneli nornic, a szybko wyniosą się z ogrodu. Te niewielkie gryzonie potrafią w jedną noc poważnie uszkodzić rośliny. Ich obecność zdradzają charakterystyczne otwory w ziemi prowadzące do podziemnych tuneli. Pokażę Ci naturalne sposoby, by skutecznie je odstraszyć. Dobrym i prostym sposobem są świeże liście orzecha włoskiego. Wystarczy włożyć je bezpośrednio do norki. Zawierają juglon, substancję, której ssaki unikają. Skuteczne są także gałązki czarnego bzu. Podczas rozkładu wydzielają kwas pruski, który działa odstraszająco na gryzonie. Równie pomocne będą składniki z kuchni. Świeży czosnek wydobywa intensywny zapach, który nornice omijają. Wystarczy, że obierzesz główkę czosnku i włożysz po jednym ząbku do każdej z dziur. Warto też wsypać do tuneli pół opakowania mielonego cynamonu. Jego intensywny aromat skutecznie je odstrasza. Jeśli nie masz cynamonu, sięgnij po pieprz cayenne, który działa równie dobrze. To sprawdzone naturalne sposoby, które odstraszają nornice bez użycia chemii. Proste, tanie i skuteczne, a twój ogród znów będzie bezpieczny.